Ale że rekord Polska dwadzieścia pięćdziesiąt jeden, to jest prawie mój czas. Tylko ja pewnie, no właśnie, no właśnie. A czy to będzie komentary? Czat, stulamy mordę, oglądamy. Dobra, czyli mamy, czat, rekord Polski w przejściu Minecrafta dwadzieścia minut. What do you even fucking mean? W ogóle Nolif chyba zrobił błąd, bo z tego co widziałem, to yy, tu wcześniej, jak przed streamem swoim byłem, były znaki zapytania, czyli nie powiedział, ile jest czasu. I po premierze filmu zmienił, i że jest teraz czas, no nie? Oznacza to, że wyleciał z polecanych. Bo jak zmieniasz tytuł, to y, są resetowane chyba algorytmy, jeżeli chodzi o popularność filmu. Więc mistakes were made, ale okej, nie ma problemu, ja nie jestem youtuberem. Dobra.
Siemanko, zanim zaczniemy, ważne informacje. Na Twitchu streamerzy zrobili sobie turniej, kto przejdzie najszybciej Minecrafta do siedemnastego stycznia wygrywa.
Mhm, mhm. Mhm.
Zmotywowało mnie to, aby sam spróbować
Czyli ja wygrywam. Imagine, że ja te... O, widzowie.
sobie dla siebie przejść Minecrafta ponownie.
Okej.
Zacząłem speedrunować czwartego stycznia, a rekord padł dziesiątego stycznia. Speedrunowałem sześćdziesiąt osiem godzin. Tworzyłem około siedem tysięcy światów. Wszystkie runy streamowałem na YouTubie, na prywatnym, więc mogę wrzucić je wam w opis. A tutaj zobaczycie tylko rekord, także zapraszam na streamy do chłopaków, bo robią świetną robotę ze speedrunami, a my lecimy.
Dzięki.
I stworzył nam się świat, trafiliśmy oto takie coś. Niestety nie nagrywałem tutaj dźwięku, więc będę sobie komentował tą gierkę, ponieważ speedrunowałem, jak powiedziałem, sześćdziesiąt osiem godzin, więc gadać przez sześćdziesiąt osiem godzin byłoby ciężko.
Okej. Okej.
Na początku zbieram cztery drewna jak zawsze, bo to jest w każdym runie to robię.
Okay. Wioska, widzowie.
Cztery drewna są o tyle dobre, że dają ci wystarczającą ilość patyków i drewna, żeby sobie zrobić nie dość, że kamień, drewniany kilo drewna, żeby się podsadzić i
Ale cicho jest, nie?
Witam.
zniszczyć golema, więc to jest spoko. Na początku widziałem tam wioskę, ale idę do cave'u. Zawsze jest jak, jak jest jakiś cave blisko, to staram się sobie ogarnąć po prostu cave, bo w cave'ie jest często żelazo i nie musimy potem się tradeować na przykład z wieśniakiem za wiaderko, bo ja zawsze wchodząc do netheru staram się mieć żelazny kilof, bo gram pod bloki złota, jest to fajny strat.
Idę do cave'u. P P G. Okej.
I tutaj zaczynam kopać osiem kobla, z tego powodu, że będzie nam potrzebny piecyk, więc osiem kobla, jeden węgiel, żeby mieć czym przepalić.
Strat.
Tutaj dostałem niestety.
Żelazo, widzowie.
I żelazo od razu zabieram, od razu niech się przepala, żeby nie tracić też czasu.
Big Pog. Ale dwa żelaza.
Widzicie, dużo błędów w craftingu popełniam, jest to spowodowane tym, że speedrunując sześćdziesiąt osiem godzin, mm, no już lekko, lekko zaczyna was męczyć ten początek, jak robicie go po raz, nie wiem, cztery tysiące, taki sam początek, czyli musicie ogarnąć sobie żelazo, wioskę i tak dalej.
Kolejne żelazo, Big Pog. Okej, okej.
Jest to męczące, szczególnie, że tutaj streamowałem już bodajże dziesiątą godzinę, praktycznie bez przerwy, więc no dlatego tutaj taka sytuacja.
I widzicie, czat, to jest ten grind, to jest ten grind.
Nie wiedziałem, co sobie przez chwilę zrobić, ale przypomniałem sobie, że przecież jeszcze nie zrobiłem narzędzi, więc sześć kobla jest potrzebnych.
dziesięć godzin. Dzisiaj dwudziestoczterogodzinny stream.
Wziąłem sobie trochę więcej z tego powodu, że i tak przepala się to żelazo, a budulec zawsze się przyda, więc zawsze potem te dwa kobla mogą się do czegoś przydać.
Pogu. dwudziestoczterogodzinny.
W ogóle ta cała gierka tutaj, która została nagrana, powiem wam szczerze, że jest tak totalnie na styk wszystko w tej grze, że jak zobaczycie, to nie, nie uwierzycie dosłownie.
Let's go. Okej.
W sensie trzeba mieć gigantyczne szczęście, żeby zrobić dwadzieścia minut około, nie?
Nie uwierzę.
To trzeba mieć gigantyczne szczęście.
<laughs> Patrzcie, on jeszcze do tej wioski nie poszedł normalnie.
Zresztą zaraz zobaczycie, co tutaj się będzie działo w tym runie, bo no, jest totalnie, totalnie No broken, zresztą e, będę wam komentował wszystko na bieżąco, więc się dowiecie co i jak.
Czat, a co jeżeli Nolif zobaczył film Dreama, jak tutaj zmajchlować odsy?
Dobra, e, idziemy sobie teraz do wioski. Tutaj się rozglądałem za lava poolem, jakbyście się zastanawiali, dlaczego tak kręcę myszką, ale widzicie, przed nami są góry.
<laughs>
E, tutaj nigdzie nie zauważyłem lava poola, więc robię taką taktykę, która się nazywa gwóźdź w dół.
O.
Wiecie, o co chodzi.
Gwóźdź w dół, widzowie!
Środek wioski bierzecie i walicie w tych czterdziestu ośmiu godzinach, bo zawsze jak była próba taka poniżej, y, która mnie nie satysfakcjonowała, poniżej rekordu Polski, to skipowałem.
Plus jeden, czyli widzicie, widzowie, my też to robimy.
Patrzcie, co tu się dzieje. Ten golem mnie totalnie strollował. Patrzcie, trzy hity, cztery hity, pięć hitów i patrzcie teraz, pusty hit, pusty hit. No, zdenerwowałem się i jeszcze postanowił spaść, przez co nie mogę go krytować i nie mogę zbić klocka, bo wtedy wejdzie i mnie zniszczy, więc musiałem go zniszczyć w taki sposób.
Ja pierdzielę. I taktyka dwu- gwóźdź w dół.
Dropnął na całe szczęście żelazo, więc mamy już żelazny kilof, mamy sześć żelaza, więc starczy nam na wiaderko i starczy nam na oczywiście flinta.
Ej, ta taktyka z tym cave'em na starcie nie jest zła, nie?
Powiedziałem, jakbym miał nie dropnąć.
No patrz, chłop ma normalnie żelazo, nie musi latać i szukać yy, fortec.
Dobra, jak widzicie, problemy są z podnoszeniem tych łóżek, bo jak mówię, e, szczególnie, że nie byłem jakby zajarany grając tego, ten seed, z tego względu, że no patrzcie, tu nic nie ma.
Cicho, przepraszam, już zamykam mordę. No co wy, czat?
Ludzie, tu nikogo nie ma, nawet nie ma hejbali, najważniejszych rzeczy, rozumiecie?
Nie krzyczcie na mnie, zawsze krzyczycie tak bardzo.
Teraz pytanie, skąd wziąć chleb? Milion razy miałem speedrun, gdzie doszedłem dosyć daleko, ale potem mi brakło jedzenia, bo właśnie nie było hejbali.
Okej. Pływak! czternaście miesięcy!
I tutaj w tym runie postanowiłem zrobić y, magiczną rzecz, która zaowocowała tym, że właśnie oglądamy obecny rekord Polski.
Siema Erwin, mam nadzieję, że w końcu zrobisz ten rekord. R N G przestanie cię ruchać i przestaniesz się wypierdalać jak P P G Pozdro.
<laughs> Zresztą zaraz zobaczycie, co tutaj postanowię zrobić, bo jak wiecie, nie ma tych hejbali, więc skąd wziąć jedzenie?
Wow.
No nie będziemy niszczyć zwierząt, bo to jakby to dużo czasu zajmuje i no potem będzie lipa.
F Flint and Steel?
Dobra, w końcu mamy gravel, niestety nie było aż takiego super. Tutaj trochę mispowniem, najpierw już po wodę, tak to mam trochę stratę czasu, ale nie wiedziałem, czy jeszcze po łóżka się będę cofał.
ewron, ta rzecz to Voldemort plus jeden. Nie może, <laughs> ale że odwrotnie napisał, ja pierdzielę.
I teraz jak mówię, szybkie obczajenie, czy nie ma hejbali, jeszcze się rozglądam, ale no niestety, jak widzicie, nie, widzimy nie ma.
Nie mogę.
Wchodzę do tego domku, pyk, zabieram dwa chleby, mówię, kurde, dwa chleby, już miałem wychodzić ze świata, ale mówię, dobra, ciul, spróbujmy, może jakiś fajnie będzie lepiej, nie?
Ciul, spróbujmy.
I tutaj patrzcie na tą ilość jedzenia.
O!
I powiem wam szczerze, że śledźcie ilość jedzenia podczas tego speedruna, bo <laughs> no ta ilość jedzenia będzie kluczowa tutaj.
Big Pog. Okej. Siema, Gonik.
osiem jabłek, czternaście chlebów.
O Jezu, Gonik na czacie, cześć.
Wystarczy na przejście gry, zobaczymy.
Nie wybiło mi ego.
No i jak powiedziałem, na samym środku wioski walimy w dół, zawsze tak robię, z tego względu, że często pod wioskami są pulki, to jest no, taka moja teoria.
Przywitałem cię, Gonik. Gwóźdź w dół.
Plus, no, przy samym bedrocku często mamy lawę też, nie? Więc walimy dzioba, walę pod siebie, chcę powiedzieć, że nie kopię się pod siebie, aczkolwiek z prawego, w prawym dolnym rogu macie napisy i możecie sobie wywnioskować na przykład, gdzie jest lawa, bo będzie napisane na przykład lava pops, jak traficie na lawę, nie?
Walimy dzioba, widzowie. Okej. Okay. Lava Pops.
Więc idziemy dalej, czasami sprawdzam sobie kordy z tego względu, że chcę zobaczyć, na jakiej głębokości jestem, bo jakbym się dokopał do bedrocka, to jest automatyczny skip, dziewiętnaście, osiem, o, lava pops się pojawiło.
Cześć, Roni! Okej.
No i od razu sobie tutaj zacząłem kopać.
Okej.
Wy słyszycie dźwięk z Minecrafta, ja tutaj podczas nagrywania tego oczywiście siedziałem z kolegami na TeamSpeaku, słuchałem muzyki i pisałem na Messengerze jednocześnie, więc no niestety dosyć wulgarni byli moi koledzy, więc dlatego nie mogę ich wam tutaj wstawić na pewno, szczególnie, że ich nie nagrałem.
Jezu, jaki multitasking, insane. O!
Dobra, znaleźliśmy lawę, Wylewamy sobie tutaj pyk, wiaderko. Portal no nie będzie najszybszy generalnie. World Record padł w takim momencie, w którym, że tak powiem, umiejętności sterowania moją postacią są tragiczne, aczkolwiek no...
Bo... Coś źle zrobił, nie?
No, jakby, jakbyście speedrunowali dziesięć godzin rzędu, to też byście pewno popełniali proste błędy, bo to już po prostu zmęczenie materiału.
Czy nie?
E, dobra, zaczynamy tworzyć portal, cyk, cyk, na spokojnie.
Albo nie?
E, pięciominutowy lag jest za nami, bo co pięć minut grę laguje, zawsze tak jest, każdy tak ma, więc już mamy szóstą minutę, to jest bardzo późne wejście swoją drogą do Netheru, z tego względu, że miałem rany, gdzie wchodziłem nawet w czwartej minucie ze wszystkim, w trzeciej, tutaj dopiero w szóstej wchodzimy.
Git jest. Okej. Ale musiał zrobić gwóźdź w dół.
E, no i od, od razu sobie patrzę na kordy. E, I biegniemy prosto.
Bazaltowa.
Bazaltowy biom, chcę z niego jak najszybciej wyjść. E, tutaj nawet nie zerknąłem, co jest z tyłu, z tego względu, że już miałem dosłownie skipować ten świat.
Plus jeden.
Patrzcie, szósta minuta nether, nie ma nic, bazaltowy biom, ale stwierdziłem, dobra, pobiegnijmy, dajmy szansę i zobaczmy, co z tego wyjdzie. I wyszło, powiem wam szczerze, bardzo, bardzo dobry run.
O, o! Forteca była z lewej.
E, jeżeli nie wiecie, bo ja tutaj używam taką zwaną metodę na Quadron, e, to obejrzyjcie sobie mój
Miłego
Quadron.
poprzedni e, live, bo tam jest live, w którym tłumaczę, jak
wieczorku Wendy Kisses.
Dziękuję bardzo, Julia.
speedrunować. Zbieram sobie ze sobą złoto też, żeby od razu sobie zrobić buty, bo ja tutaj liczę na bastion od razu, że trafię, bo bez bastionu to tutaj nawet nie ma co grać, forteca mi nic nie daje praktycznie, bo nie mam czasu się wracać do portalu, wykopywać do góry i szukać strongholda, więc będzie blind travel robione, będzie blind travel robione, bo musi być, więc od razu jestem nastawiony na to, że znajdę no po prostu tego bastion, no bastion.
Quadron P P G. Tego Bastion.
trzydzieści sześć samorodków jest potrzebnych, żeby zrobić sobie swoją drogą cztery sztabki złota, które robi, z których robimy buty. Jak widzicie, no problemy są straszne.
Ale to jest trochę waste, jak chyba robisz speedrun po World Record, żeby buty, no nie?
Tego samorodka wywalamy. Generalnie bardzo ważny jest inventory management, żebyście mieli po prostu w miarę czyste E Q, nie?
Bo te cztery złota po prostu możesz dać piglinowi. Chyba. No nie?
Bo może wam się wydawać to dziwne, głupie, ale tak jest. E, dobra, tu zerknąłem sobie szybko na kordy e, i stwierdziłem, że musimy zacząć zwiększać jedną e, wysokość.
Nie? No kurde.
E, tam chyba to było Z z tego co pamiętam, więc idziemy cały czas prosto e, i liczymy na to, że coś trafimy.
Ale ta mgła jest insane.
Ja tu chyba widzę fortecę, tak jest, już tu widzę fortecę, e, więc idę do fortecy, aczkolwiek ja nie jestem zainteresowany samą fortecą.
Wcześniej widzieliśmy? S?
E, liczę na to, że znajdziemy gdzieś bastion jeszcze, nie? E, bo jesteśmy praktycznie na końcu kwadrona.
Fakty.
Kwadron się zaczyna i kończy na trzysta siedemdziesiątej piątej kratce i wtedy może się wygenerować kolejna struktura. Jak widzicie tutaj z prawej strony, ja widzę, że jest bastion, jest bastion, jest forteca, więc na początku pierwsza rzecz, którą atakujemy, jest to bastion.
O kurde, jakie takty! Big Pog.
Z tego powodu, że potrzebujemy potki na Fire Resista, żeby się szybciej klepać z blazami.
Peponerd! Actually.
No i generalnie będziemy i tak wracać prawdopodobnie, jeżeli chodzi o stworzenie portalu.
Ej, mocne.
Dobra, tutaj mamy bastion z kaczuszką, ja nazywam to kaczuszka i mam nadzieję, że to się przyjmie.
Patrz co ma! Od razu.
<laughs> Nie no, żartuję, ale po prostu ja nazywam to kaczuszka, bo to jest jeden z trzech bastionów.
With the kaczuszka.
Bastiony są trzy rodzaje i to jest mój ulubiony bastion, top jeden, który właśnie nazywam bastion kaczuszka, no bo te bloki złota wyglądają jak kaczuszka po prostu. Jak nie mieliście takiej kaczuszki w warmie, to nie wiecie, o czym mówię.
Okej. Kaczuszka White Pepo Happy.
W każdym razie, rzuciłem im złoto już na samym początku, żeby zaczęli się tradować, żeby raz, że zajęli się sobą, dwa, żeby już zaczęli rzucać rzeczy, bo jak wiecie, czas jest bardzo ważny.
<laughs> Kaczuszka Peponerd. Ja to nazywam kaczuszką.
Zostawiam sobie jeden blok złota, co jest bardzo ważne potem, zresztą zaraz zobaczcie. Nie, nie wiedziałem do końca, ile im da tego złota tutaj, więc rzuciłem im tyle. Nie zrespił się żaden tutaj hoglin, Więc to też jest spoko, bo to wiaderko lawy jest potrzebne po to, żeby właśnie go zniszczyć, jak się zrespi. Dobra, rzucam im od razu złoto. Mam nawet, tu powinienem mi nawet chyba praktycznie całe rzucić.
Okej.
Dobra, podbudujemy się i to jest metoda bardzo ważna. Bez tego ciężko zrobić w ogóle jakikolwiek rekord. Chcemy, żeby jak najwięcej się tych piglinów tradowało jednocześnie.
Monka Giga, co jest?
Na dole mamy trzech, tam z tyłu mamy dwóch, ale możemy mieć cały bastion tradujący, więc robimy takie coś jak ja tutaj. E, tutaj się trochę za blisko podbudowałem i tutaj wykorzystujemy blok jumpa.
On je triggeruje!
Niszczymy go, wszyscy się na nas denerwują, rzucamy im, rzucamy im złoto.
Pa!
Podkopujemy ich jak możemy. Z tego powodu im rzucamy złoto właśnie, żeby oni spróbowali spaść na dół.
To jest takta na zasadzie, jak ja bym ją zrobił i bym wszystkich striggerował, to by mnie zabiły w sekundę, bo bym na czas nie, nie wymanewrował. To jest tak, y, ja mam taktykę, tutaj trzeba ich wszystkich zdenerwować. BAM! Dead! <laughs> We go again.
Jak widzimy, cyk, koleś spada, podkopujemy go, tu mnie strzelił, na szczęście nie spadłem. Dobra, i na dole mamy już bardzo dużo tradujących się gości. Wrzucamy im wszystko. E, I teraz ten bastion składa się tak, że z lewej i z prawej strony mamy dwie skrzynki, w których może być obsydian, który nam jest potrzebny.
One ci wybaczają? One już cię nie będą bić?
Więc idziemy sobie tutaj prosto, patrzę, rozglądam się, żeby żaden tutaj koleś mnie nie zbił. Tutaj jest pierwsza skrzynka i z drugiej strony jest taka sama. Niestety nie trafiliśmy obsydianu, a to jest głównie to, co potrzebujemy tutaj.
Szkoda.
Więc idziemy na drugą stronę. Mamy dziewiątą minutę, czterdziestą sekundę i wiemy, gdzie jest forteca, więc to jest bardzo dobry czas.
Jak kocha, to wybaczy.
Tutaj niestety, jak widzicie, jest zakopane to w ścianie i no niestety ciężko, ciężkie do znalezienia.
A kocha?
Ja się podejmę tej próby. Na początku spalimy pigliny wiaderkiem z lawą, bo wtedy nie triggerujemy innych piglinów, te się palą i mamy tutaj czysto, nie?
A, jak na U H C, widzowie.
dziesięciominutowy lag był przed chwilą, jak widzieliście. Tu sprawdzam, czasami się jakaś skrzynka może zespić, ale wiem, że tutaj za ścianą jest taka sama struktura, jak byliśmy w poprzedniej.
Niby no P V P zone, a jednak.
W sensie tam z drugiej strony, bo to jest lustrzane odbicie, zawsze są dwa, yy, dwa case'y. No ale tutaj jest bardzo ciężka sytuacja, że tak powiem, no bo jakby widzicie, ten bastion jest wbity trochę w nether i tutaj trochę na ślepo poszedłem szukając i zdaje mi się, że trochę za wysoko zacząłem kopać, ponieważ jak tu widzicie, z całej, z całej siły się zna- starałem znaleźć tą skrzynkę.
Hmm. Pawełek się ma. No tu i co mówi? P P G. Wyjmijcie tesy, czat, no co wy?
Ja tutaj jeszcze patrzę sobie na timer w międzyczasie cały czas, żeby wiedzieć, ile mam czasu. No tutaj już zwątpiłem trochę, że znajdę tą skrzynkę. No i jeszcze w dół może mówię, kurde, może trochę niżej, w bok, mówię, dobra, nie ma czasu, nie ma czasu, spadamy stąd.
No time.
Z tego względu, że no, już jest prawie jedenasta minuta, my musimy jeszcze Blaze ogarnąć, Blind Travel zrobić, znaleźć Stronghold, więc dużo rzeczy jak na y, pobicie rekordu Polski.
Fakty, fakty.
Y, już zaczyna to wyglądać dosyć słabo. Sprawdziłem przed chwilą na dole, nic nie było, więc od razu tutaj wracamy na most.
Zuko, dziękuję bardzo!
Wracamy do naszych piglinów, które się tradują i liczymy na to, że rzucą
Wendy Kisses.
Wendy Kiss.
nam dziesięć obsydianu, czyli bardzo dużą ilość.
Dziękuję bardzo, Zuko.
Dobra, perły są na ziemi, warto sobie zesplitować perły z tego powodu, żeby po prostu je łapać.
<laughs> No ale to wiadomo, że perły są.
Obsydian mamy jakieś dwa. Dobra, idziemy, idziemy, cztery obsydianu.
Jezus, ile pitosu, widzowie!
Bardzo słabo, bardzo dużo pereł rzuca i sześć obsydianu, to nie jest to, coś nas ratuje.
Ile sosu!
osiem obsydianu, niestety, jeszcze nie. Dużo potek na Fire Resista, jedenasta minuta, dwudziesta sekunda. Eee, Tu generalnie zależy mi na potkach na Fire Resista i te jabłka, które wyrzuciłem przez przypadek, podniosłem, bo to jest moje jedyne źródło jedzenia.
A tam jeszcze rzucił, tam dalej.
Patrzę, nie mają złota, mówię, o nie, mam nadzieję, że tam ci rzucili y, obsydian, bo tutaj no nie wejdziemy, nie zrobimy blind travelu, więc jest po, y, po ranie praktycznie, jeżeli można powiedzieć. osiem, mówię, no nie mogę znaleźć, nie ma tu nic.
Osiem.
Tutaj jeden, dziewięć, mówię, no nie, nie ma obsydianu, myślałem, że to jest obsydian, to był crying, mam dziewięć obsydianu, co robię? Patrzę, co tutaj jest, zauważam, zauważam mój tutaj kolega na TeamSpeaku, że jest złoto, więc lecę ze złotem, lecę sobie ze złotem do tych piglinów i liczę na to, że podczas rzucenia jak najszybciej, jak najszybciej dostanę te perły, jak najszybciej.
Złoto! Kolega na tym streamu powiedział, unieważniamy, widzowie.
Więc, y, znaczy nie perły, tylko y, obsydian, sorry.
Ale stresik musi być.
I koleś rzuca obsydian w pierwszym rzucie.
Pogers!
Kleję potę i lecimy sobie od razu do fortecy.
Potachlana!
Nie perełkuję też nadmiernie, bo bym mógł cały czas perełkować, z tego powodu, że jak wiecie, no ograniczona ilość jedzenia jest, też nie chciałem trafić w ścianę. Milion razy zginąłem w taki sposób, że na przykład trafiłem w ścianę i spadłem z wysokości, nie?
A.
Więc dobra, perełkujemy się. I teraz tak, lecimy, lecimy i ja tutaj już krzesawka, mówię wam, ja miałem dosłownie tętno milion yy, i jedzenie zacząłem mieć i mój kolega mówi, dobra, perełkuj się, perełkuj się cały czas, perełkuj się, perełkuj się, no to się perełkuje, perełkuje się, on mówi, z tyłu zobacz, z tyłu zobacz, były dwa przejścia, ja mówię, okej, okej, sprawdzam, mówię prawo, nie mówię, ty trafiłeś, trafiłeś.
Dwunasta minuta i masz perły, nie?
Co najlepsze, jak potem sprawdziłem tego seeda tam na samym końcu też był yy, spawner, ale jeżeli bym do niego poszedł, to prawdopodobnie nie zdążyłbym e, zrobić rekordu.
No, tutaj z podpowiedzią, widzowie. U nas byłoby unieważnione.
E, dobra, więc y, no jakby część rana, rana jest przeszła.
Trzeba unieważnić, widzowie.
Patrzcie na y, H P kilofa, bo to też jest ważne w tym speedrunie, patrzcie.
Kolega podpowiedział.
Jeszcze jest trochę H P, w ogóle gdzieś spawner się zrespił z glowstone'em.
Ale sztywny git, bo przynajmniej powiedział, że kumpel mu powiedział.
Lipa totalna. Dobra, niepotrzebnie też niszczę ten glowstone tym kilofem, co mogło zaważyć o rekordzie, ale to zobaczycie dosłownie e, za chwilę, bo sytuacja z jedzeniem i z kilofem w tej grze, no jest totalnie niesamowita, jeżeli chodzi o to, o to wszystko. Dobra, e, liczymy na dobry drop blazów, mamy dwie pałeczki, jest spoko. E, tutaj chciałem jeszcze e, sobie zrobić w ogóle e, kilof, bo mam samorodki żelaza, ale nie mam ani jednego klocka drewna.
Dwie pałeczki czat miałem po czterdziestu blazach. Ale spoko. Ja pierdzielę.
Wszystko zużyłem w tym bastionie, e, nie powinienem tak zrobić, e, więc nie mając, nie mając po prostu możliwości zrobić kolejnego kilofa, co robi Nolif?
Neskę, dziękuję bardzo. Cia dorwę.
Skopuje, skopuje platformę.
Ten kolega z T S a to chyba Dream.
Dlaczego się skopuje platformę, jakby się ktoś zastanawiał?
Pepo Cheat.
Bo jest większy spawn rate blazów, po prostu więcej blazów się respi.
Oj tak, sprawdź tam sprawo, na prawo. <laughs> No liwku, bo tam chyba coś jest.
Dzięki temu można sobie ogarnąć jakąś rzecz. Dobra, patrzę w E Q, nie mam drewna, nie mam. Jeszcze tutaj sobie zerknąłem, koleś się zrespił. Cyk, kasujemy niestety tylko jeden, bardzo pechowo. Mam cały czas dwie pałeczki, już czternasta minuta, więc słabo. Tutaj chciałem iść po drewno, ale zerknąłem na czas. Widzicie durability kilofa, nie wiem ile tam było, ale możecie sobie zatrzymać.
Dream.
Ej, i liczcie teraz bloki. Yy, ile, do, ile bloków będę niszczył teraz, bo to jest bardzo ważne.
Bloki.
Dobra, raz, dwa blazy się zrespiły. Niestety nie dropnął. Kurde, jeżeli chodzi o y, lag z blazów, bardzo słaby, bardzo słaby.
O, tutaj pech, tutaj pech teraz.
Tutaj sobie czyszczę ekwipunek, powiedziałem, i tak nie mam nic lepszego do roboty, nie potrzebuję netherracku ani niczego kopać, bo y, surowców w ogóle do podsadzenia i do wszystkiego mam dużo, szczególnie, że nawet nie mam czym kopać tego netherracku, bo mój kilof jest na wykończeniu, więc liczy, y, liczę tylko na to, że dostanę te pałeczki.
Wełna na łóżka, no nie? Pepo G.
O, oczywiście od razu zaopatruję się tylko w sześć pałeczek.
I Matix.
Raz, że nie ma czasu na siedem.
Pozdrawiam czat.
Dwa, że no Jak ma się udać, to się uda z sześcioma, jak się nie ma udać, to się w ogóle nie uda, nie? Wiecie, ja z takiego, z takiej wychodzę tutaj, z takiego założenia.
Bez kitu, plus jeden. Go big or go home. Go huge cock or no cock.
Szczególnie, że raz miałem jakiś tam run, w którym byłem praktycznie od pobicia rekordu Polski i przez to, że trochę dłużej spędziłem w netherze, to przegrałem.
Czaisz. Gwóźdź w dół. To są taktyki.
Dobra, jak widzicie, trzy chleby, osiem jabłek i le lekko co kilofik został. Tutaj potka została zażyta. Ja cały czas patrzę teraz na kordy, to jest bardzo ważne w sumie, co ja myślałem podczas tego speedruna.
Chlebuś?
Patrzę na kordy już, gdzie ja będę budował portal. Jak oglądaliście mój poradnik do speedrunów, to wiecie, że ja preferuję gdzieś kordy dwieście, dwieście pięćdziesiąt, trzydzieści, pięćdziesiąt, coś takiego.
Okej, jeszcze jedna pała.
I stwierdziłem w tym runie, że zrobimy portal na koordynatach minus dwieście, minus dwadzieścia.
Ta, czaję, czaję.
Znaczy miało być minus trzydzieści, ale tam na oko wyszło minus dwadzieścia. Zresztą zaraz zobaczycie ten blind travel.
Ja pierdzielę, tak po prostu R N G.
I dlaczego się robi taki blind travel? Moim zdaniem, moim zdaniem najlepszy to jest dwieście, około dwieście pięćdziesiąt na trzydzieści, bo jesteście, macie bardzo dużą szansę, że będziecie obok Strongholdu.
Robimy tak, widzowie. Robimy piętnaście minut run.
Praktycznie pięćdziesiąt procent, bo E, no tłumaczyłem to, także możecie sobie zobaczyć poprzedni film, bo nie chcę się tutaj powtarzać dla osób, które były. Dobra, e, no i ostatni tutaj musi dropnąć. Koleś dropa, ja od razu spadam, nie jestem zainteresowany walką z innymi, szczególnie jeden chleb, osiem jabłek, kilof na wykończeniu, brak drewna.
Dobra. Poggers. Czyli szesnasta minuta ma wszystko.
Tutaj bym skręcił normalnie, ale nie udało mi się skręcić, bo była lawa. E, I tutaj od razu zacząłem odbijać na prawą stronę, bo chcę, mówię, wyrównać te kordy, które powiedziałem.
O kurde.
Więc tutaj od razu się odwracam.
Koledzy mu obliczyli kordy. O, pewnie tak.
Chciałem sobie przejść, ale tu nie ma przejścia, więc odwracamy się, cykamy.
Dream mu obliczył.
Tutaj mój kolega mówi, rzuć perłę, zaufaj mi. Ja mówię, dobra, rzucam, ufam tobie. I co się stało?
Ja pierdzielę.
Zobaczmy. Cyk, na szczęście, na szczęście płasko. Lecimy. Lecimy na kordy. Ostatni chleb został zjedzony.
Na szczęście płasko.
Ja perełkuję. Też tak blisko perełkuję, bo ktoś powiedział, rzuć dalej, ale ja nie wiem, co jest za ścianą. Milion razy zginąłem, rzucając perłę. Widzisz, bym walnął ten gzyms i bym spadł na dół i umarł.
W ten gzyms, widzowie.
A mamy szesnaście minut dwadzieścia sekund, więc e, idziemy całkowicie dalej. E, powoli zaczynamy wyrównywać kordy, e, na których chciałem zrobić portal od samego początku, więc lecimy, lecimy, lecimy.
Oj.
Sobie na spokojnie cztery serca, siedem jabłek, coraz, coraz bliżej, że tak powiem, e, jest zgonu.
Gzyms P P G.
I tutaj się stanie rzecz niesamowita, patrzcie. Patrzcie na to, patrzcie, co tutaj się dzieje.
Niesamowita rzecz. Actually insane.
Tutaj zrespiły się dwa szkielety i zamiast trafić we mnie, trafiły w siebie i zaczęły się rzucać. Mogłem rzucić tu perłę, ale nie wiedziałem, co jest za tym gzymsem, więc stwierdziłem, okej, dobra, dobra, teraz patrzę na kordach, gdzie chciałem zrobić ten portal.
Poggers.
Patrzę, patrzę i to będzie tam. Patrzcie, jak mi się ręka trzęsie, ja już wiedziałem, że to może być. Patrzcie, guziec się zrespił, dwa szkielety za mną, patrzcie, co się dzieje, patrzcie, jaki paraliż ręki.
Guziec.
Pa, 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 szok. Ja nie wiedziałem, co tu się dzieje, poważnie.
O!
Lata dwieście czterdzieści tętno miałem tutaj, nie? Jeżeli chodzi o, o Minecrafta. E, trzy serca, zabudowanie totalne. Chwila, chwila, patrzcie, jak mi ręka lata, nie kontrolowałem bloków.
Ale paralitek. Drr, drga się normalnie, widzę, jakby z jakiegoś automatu strzelał.
Dobra, mówię, dobra, walimy tu portal. E, trochę niedokładnie, bo powinienem e, zrobić jakby, tak jak powiedziałem, na trzydzieści, minus trzydzieści, ale ja tu już nie miałem raz, że czasu, dwa, że ten guziec mnie tak wystraszył, że ja powiedziałem, dobra, wchodzę tutaj, co ma być, to będzie, więc tyk, wchodzę sobie, jem piąte, pięć jabłek zostało, kilof na wykończeniu i respi mnie w takim miejscu, co robię?
Co ma być, to będzie.
Od razu misuję pałeczki, bo ręce mi się trzęsą, naprawdę.
<laughs> Co robię? Misuję pałeczki.
To żałujcie, że nie widzicie. Dobra, perła leci do tyłu.
Co oznacza, że... Nie wiem, co oznacza, bo nie widzę jeszcze kordów, ale... E, znaczy już wiem, co oznacza, bo ja już to grałem. Dobra, więc lecę, perełkuję się. Trzy jedzenia. E, kordy zaczynają się zmniejszać tutaj. E, jedne praktycznie, jedne praktycznie można powiedzieć, że git, więc lecę sobie na sawannę, rzucam drugie i co się dzieje?
Okej.
Oko do tyłu.
Uuu!
Jestem nad Strongholdem, nie wiem ile kratek, ale to... No dosłownie trzydzieści kratek.
Huge cock R N G! No ale co widzowie, widzicie.
Tutaj na szybko dwieście I Q zabuduję się i patrzcie na kilof, patrzcie na kilof jedzenie. Dwa jabłka. Ilość kilofa, patrzcie to. Na wykończeniu, więc kopię. Nie miałem ani drewna, nie mogłem zrobić kilofa, nic nie mogłem zrobić.
Pato!
Kopię się w dół, kopię się w dół. Mówię, ja już, jeżeli to jest głęboko, to jest koniec. To nie mam, to jest koniec. Nie będę kopał przecież stone'a ręką, to jest koniec. Kilo już prawie na wykończeniu. Tutaj zauważyłem dopiero ścianę. Patrzcie, zauważyłem ścianę, kilo, bo generalnie moim zdaniem gdzieś tak poziom właśnie trzydzieści dwadzieścia to jest poziom, gdzie najczęściej się respi portal, więc trzymałem się metodą prawej ściany i udało mi się trafić do Strongholda.
Jak najniżej. Okej. Pog.
Okazało się, że mam wystarczającą ilość pereł, nawet trochę nadmiar. I zrespiłem się pod ziemią. Patrzcie, patrzcie na H P kilofa, patrzcie na to.
Ja pierdzielę.
Cyk, cyk, podsadzam się. No kilof dosłownie dętka jest, że tak powiem. Już miałem gdzieś, że miałem hitboxy włączone i udało się. Wiecie, ile ten kilof ma durability? Jeden. Jeden blok mogłem jeszcze tylko wydobyć tym kilofem.
Big Pog.
Jeden blok. Więc na styk kilof, jedzenia na styk, zero jedzenia. To było ostatnie jabłko, które wszamałem.
<laughs> Ale mu się łapa trzęsie.
I mamy około minutę, minutę, no tak dwadzieścia sekund na to, żeby smok zrobił perch. I nie wiem, czy widzicie podczas tego speedruna, jak mi tutaj ręka lata, bo widzę, ja widzę, jak mi
Czat. A co jeżeli... Co jeżeli to jest multi i kumple na T S-ie mu powiedzieli, gdzie jest forteca i gdzie dokładnie ma zrobić portal? Bo ten run był lucky, ale nie aż tak. Zauważmy, że gdyby on musiał biec te tysiąc pięćset kratek jak normalny gracz bez Nether Travelu, to by pewnie była jakaś trzydziesta minuta. Ale on idealnie portalem wyliczył. Znaczy wiesz, no oczywiście lucky to było, ale co jeżeli to nie jest lucky? Co jeżeli tutaj Dreamoza? To by nie działały łóżka. Ha, widzowie, gdybym wam powiedział, że Dream nagina procenty na single playerze pereł, też każdy powiedział, nie, nie, to tak nie działa. No, widzicie, to jest gra komputerowa napisana na kodzie źródłowym, a kod zawsze można zmienić. Wszystko można zrobić, bo to jest internet.
ręka lata. Powiem wam szczerze, że tutaj schowałem się za wieżą, e, stara metoda jak świat, żeby smok e, nie zwrócił na mnie uwagi, żeby po prostu chciał jak najszybciej sperczować. E, no więc smok sobie leci, leci. Ja tutaj wszyscy już byliśmy, no proszę sperczuj, tylko troszeczkę trochę bardziej wulgarnych słowach można, można powiedzieć, że to było tutaj e, powiedziane.
Mi to lekko śmierdzi, ale never mind.
To było na live'ie, no Dream też, nie?
I patrzę, ja mówię nie, nie, to będzie perch.
Dream też.
Tylko patrzcie, jak on długo się kręcił, nie? Jakby nie mógł, nie mógł złapać y, odpowiedniej wysokości czy coś. W każdym razie, no...
Ale on na początku stworzył świat sam?
Czat. Przycisk stworzenia świata to jest guzik. Pod ten guzik możesz podpisać wszystko. Pod ten guzik możesz podpisać skrypt Create World Join Server. To jest czat program. Program komputerowy. Można w kodzie programu zrobić cokolwiek się chce. Ja nie mówię, że on tak robił.
Speedrun
Ja po prostu myślę sobie, jak ja bym mógł oszukać.
niesamowity, począwszy od ilości jedzenia idealnej, do kilofa, który prawie mnie strollował, po niesamowity blind travel i po dwie struktury obok siebie, no raz na siedem tysięcy
Bo trzy lata programowałem na pieprzonych studiach. Czat wiecie, tu można wszystko podpisać.
Pozdrawiam wszystkie subiki.
razy to nawet można powiedzieć, że i tak to za dużo jest taki seed.
Kinga, dziękuję bardzo.
E, dobra, i jak widzę,
Dupa boli, no czat, dupa to by mnie bolała na World Recordzie, a nie na rekordzie Polski. No wiadomo, że to nie jest cheat. Ja się śmieję, Boże święty, no ja wszyscy...
smok
Tak, nie, już investigation robię, ja po prostu żartuję sobie.
zaczął perczować, wiedziałem, że jak go zniszczę teraz,
Pierdzielę. Nie, tak, kumple byli tutaj na spektatorze latają. Mm.
to mamy e, world record, znaczy world record, polski rekord po prostu.
Ja pierdzielę, nie mogę.
Więc tutaj ręka to mi tak latała już, ja nie wiedziałem, co robić. Skupienie full na tym smoku, tylko cisza na TeamSpeaku była. Cisza na TeamSpeaku, skupienie full i raz, słabe, dwa, dobre, trzy, super, cztery, idealne, pięć, podskoczyłem tu przez przypadek, patrz, jaka panika, ten smok powinien mnie znokować do góry, pyk, zniszczyłem go.
Pogers, ale trzęsawica rąk była duża, co?
Nogi trzęsienie niesamowite, ja się tak cieszę, już wiem, że sześćdziesiąt osiem godzin zostanie tutaj zwieńczone właśnie tym speedrunem.
Pogers.
dwadzieścia minut, pięćdziesiąt jeden sekund, yy, pięćdziesiąt jeden sekund, sześćdziesiąt dziewięć setnych. E, I generalnie byłoby szybciej pewno, gdybym miał in-game time, in-game time, ale nie włączyłem. E, stwierdziłem, że jak ma być tak, to będzie tak. E, tutaj podaję wam jeszcze seeda. Grałem na Minecrafcie Vanilla, więc to bez żadnych modów ani nic. E, no i co? Trzymajcie się, do zobaczenia tutaj.
Nice.
No i na samym końcu chcę wam tylko przypomnieć, że mamy teraz drużynkę, X D Company się nazywa, wszystkie kanały macie w opisie, możecie wejść, zasubskrybować i niedługo startujemy z własnym serwerem.
X D Company. Czyli tak naprawdę, znaczy wiadomo, że to jest o zawaliście dobry czas, ale technicznie, kurczę, gdyby nie ten Nether Travel, to by wyszło dużo dłużej, no nie?
Źródło jedzenia. Patrzę trochę niedokładnie, bo powinienem e, zrobić
Tak gdyby w siedemnastej gdzieś wychodził i jeszcze za, musi dobiec i w ogóle.
jakby, tak jak powiedziałem, na trzydzieści, minus trzydzieści, ale ja tu już nie miałem raz, że czasu, dwa, że ten guździec mnie tak wystraszył, że ja powiedziałem, dobra, wchodzę tutaj, co ma być, to będzie.
Kurde. Ten Nether Travel mega rynygy.